Siemano, to ABES, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. E, dziś unboxing, unboxing, którego dawno nie było, e, bo dawno po prostu sam nie robiłem jakichś zakupów e, na testy. No nie, no ostatnio, ostatnio był taki woreczek, taka torba rozpakowywana, ale no tutaj mamy po prostu kartonik faktycznie zamówiony. E, klasycznie przed samym unboxingiem. E, zapraszam Was do wszystkich linków w opisie. Tam macie mojego Instagrama, TikToka, e, serwer Discord oraz oczywiście sklep odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy na dziesięć procent zniżki. A my zaczynajmy e, zajmować się tą paczuszką, bo wiecie, jak ja lubię gadać i wiecie, jak mi to wolno czasem schodzi. E, pierwszy produkt, zestaw fontan dwa w jednym, zimny ogień z fontanną od Pyromaxa, coś takiego, e, pięć różnych kolorków, żółty, niebieski, zielony, czerwony i fioletowy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, na pewno widziałem jakieś filmy z tym, ale nie pamiętam, jak to wygląda po prostu. C E, N E C trzydzieści siedem i pół grama na te pięć sztuk, więc po sześć i pół. Nie, nie po sześć i pół, po sześć siedemdziesiąt pięć. E, takie, takie tutaj odpalamy pewnie z góry. Tak, odpalane z góry, z góry. Tutaj mamy po prostu rączkę. Zapal tutaj. No zobaczymy, zobaczymy. Ja tam fontanny ręczne bardzo, bardzo lubię, więc o, mam nadzieję, że wypadnie to dobrze. Na przykład ostatnio nagrywałem imprezowe laski, naprawdę świetna fontannka ręczna. I tutaj mamy nowe świece dymne od Tropica, Tropic z tej serii Maniacs, Yellow Smoke, niebieski, biały, czerwony, zielony i czarny. Po prostu wziąłem, wziąłem te nowe, nowe tropikowe smoki, Maniacsy, żeby je sobie odpalić, przetestować, zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy produkt nietypowy. Swoje lata już ma. Pochodnia. Pochodnia od Triplexa D H zero dwa dziewięć. Proszę bardzo. Także kolejna ręczna fontanna, że tak ujmę. Jedną sztukę wziąłem tylko. Trzeba znaleźć później tuloncik, bo zobaczyłem jakieś nagranie stare triplexowe, że to działa ponad minutkę, więc powiedzmy jakiś szybki test produktu N W P się z tego zrobi. E, więc wziąłem tylko jedną sztukę, ale natomiast wziąłem dwie sztuki Malty. Malta od Komety. No bardzo fajny taki bączek premium, że tak ujmę, e, z dużą ilością cracklingu później. E, P czterdzieści dziesięć, fontanna kategoria druga.
To sobie, pa-, patrząc na to, jak to wygląda, to ja mam chęć zostawić sobie ten pirobajer po prostu na e, Sylwestra, żeby, żeby w Sylwestra też jakimś fajniejszym piro-, pirobajerem strzelić, bo tutaj mamy z pirobajerów jeszcze świetliki, świetliki zna każdy, no i żabeczki, wesołe żabki również od Komety. Bardzo, <laughs> bardzo fajne pastyleczki, e, takie trochę e, upośledzone kulki cracklingowe. E, P zero zero cztery Kometa. E, bardzo fajny w Pirobajer i też nietypowe pakowanie, bo dawno ich nie miałem, ale z tego co pamiętam, one są na takim plastikowym blistrze. O, patrzcie, jak tabletki, dokładnie. Dobrze, dobrze pamiętałem, że tak to wygląda. <laughs> Więc e, ten sposób pakowania zapamiętałem szczególnie. Nagra się z tym jakiś taki krótki film na pewnie trzy cztery minutki, jak to ostatnio było z tymi pirobajerami takimi, jak tam Twin Peaks i tak dalej. Mamy trochę flar. Mamy e, tą serię Strobe od Triplexa, Red Strobe, White Strobe, te dwie sztuki. Mamy też e, serię Flame od Triplexa. O. Czy może chyba, że zabrakło, chyba, że zabrakło tego innego koloru, bo ja na pewno dwóch sztuk takich samych nie zamawiałem. No to nie, no z, z, z tym nic nie zrobimy. W sensie, no nie nagram testu jednego koloru. Na pewno zamawiałem dwa różne, ale no tak jak mówię, no mógł się skończyć i wrzucili mi dwa razy niebieskie. No ale najwyżej rozdam po jakimś konkursie albo będę polował w innym sklepie po prostu na inny kolor, żeby nagrać jakiś film. Tutaj mamy dwa kolory Tropika, czerwony oraz zielony. Chyba jeszcze jakiś będzie. Tak, jeszcze jest po prostu biała. Także z trzech kolorków to już jakiś teścik się nagra. Tych flar. Dalej mamy Football Torche od Triplexa w dwóch kolorach, żółty, czerwony. Mamy również e, nietypowe, nietypowe, klaskowe, futbolowa, pochodnia żółta, klasek, stara, stara e, flarka. Dawno ich nie widziałem, więc jak zobaczyłem, że są, to mówię, że wezmę. czterdzieści sekund ma, ma działać. Tutaj mamy Hooligansy, Green Torch oraz Red Torch. To też jest chyba klasyk, jeśli dobrze pamiętam. Hooligansy. Podobną serię wypuścił i Klasek, i S R Pyro, dlatego jestem trochę zmieszany pod tym względem. Tutaj mamy stare jorgowskie, jeszcze przed prze-, przerzutem produkcji tych starych y, Bengali na, Na Rumunię. Nie, to jest triplex. Ja myślałem, że to jest... Ale pieprznąłem głupotę. To jest triplexówka. To są trzy stare triplexowe flarki. Ja myślałem, że to wiecie, o których mówię. Też w takim błyszczącym sreberku od Jorge były przed tą produkcją turecką, nie rumuńską, turecką. Te nowe flary są mega dobre. To też wydaje mi się, że były w takim błyszczącym papierze. Chyba że głupotę gadam. Mamy tutaj opa, stroboskopiki. Nie pamiętam, od kogo to było, jak wrzucałem do koszyka. Chyba Surex. Jeśli dobrze kojarzę, czy nie? czterdzieści sekund, Red Flash. Tak, sureksówki. Dwie sureksówki, dwa stroboskopy, takie czterdziestosekundowe, czerwone. Dalej mamy Bengale. Od Arko? Tak, ale zamawiałem Bengale od Arko, faktycznie. Było to jakiś czas temu, zapominam. <laughs> Zielone oraz czerwone. Zielony, czerwony. Ja jeszcze dla was kiedyś nagrywałem żółty, to pewnie też dokleję jeszcze, dokleję jeszcze żółty do testu. Odpalimy sobie kilka tych arkowców. Naprawdę Arko ma bardzo dobre, bardzo dobre te ognie bengalskie. I no warto te kilkanaście złotych dać, bo tyle ile terenu oświetlił ten żółty, to ja byłem w szoku, naprawdę. I zadymił też konkretnie. Tutaj mamy e, klaska, stroboskop, sześćdziesiąt sekund, e, F dwa i to jest stroboskop, jeśli dobrze pamiętam, to z zielonym dymem. Więc leci zielony dym plus efekt e, stroboskopu. Jedna sztuka tam chyba trochę kosztuje, też kilka, koło kilkunastu złotych. No ale jeśli będzie fajne, jest to ciekawe połączenie tego dymu ze strobem. dwadzieścia pięć gramunek. Niedużo w sumie. Tak. Nie. Nie, to jest zielony stroboskop plus biały dym. Proszę bardzo. Ja myślałem, że jest na odwrót, że jest klasyczny stroboskop biały plus zielony dym, a tu jest zielony stroboskop plus biały. No, no okej. Okej. Tego jestem bardzo <laughs> ciekawy, szczerze mówiąc. Jakbym nie był, ee, nie był ciekaw, to bym tego nie wziął. Pewnie tak by było. E, tutaj mamy trochę drobnicy. Co to jest? E, fontanny od Klaska dla dzieciaków. Coś takiego jak niedawno nagrywałem te pięć X-y nieszczęsne od Pyromorawii. E, dziecięce fontanny e, również od Klaska. Takie dwa rodzaje tych fontanienek. Proszę bardzo.
Mamy również troszkę pikolaków. Up. Mamy flashbangery od Mega Fireworks. Małe opakowanie, ale chyba tylko dziesięć sztuk. Tak to wygląda. Takie korsarzyki. Fajne, zgrabne opakowanie, faktycznie jak pikolaczek. Chyba zero przecinek czterdzieści pięć, prawie te pół grama, tak, zero przecinek czterdzieści pięć grama na sztukę. cztery i pół grama na paczuszkę. I mamy dwa rodzaje Barbarossy od Tropika. Piccolo pakowane po sześćdziesiąt sztuk i te pakowane po czterdzieści. Tu te po czterdzieści to jest F dwa, te po sześćdziesiąt to jest kategoria P jeden. Także taki luźny test pikolaczków też będzie. I tutaj mamy wisienkę na torcie. Eee, no trochę dla kolekcjonerów. Ja to wszystko odpalę oczywiście. Ale jak ktoś kolekcjonuje, to myślę, że akurat po to warto sięgnąć. Eee, Leslie, petardy od Lesliego, pakowane po dwieście sztuk. Eee, Cosmonaut, e, Cannon Slug tutaj. To są wszystko praktycznie te same petardy, e, co tu macie. I te Cannon Slugi, i to, co jest tutaj od Leslie. Mamy dla ciebie gratis? To jest gratis? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Ja zamawiałem pięć, więc podejrzewam, że tu był jakiś e, gratisik dla kogoś przygotowany, która paczka jednak nie wyszła. No ja za to zapłaciłem. E, także mamy te Cannon Slugi. E, te Cannon Slugi. E, tu, tu, tu mamy <laughs> również chasingi. Chasing. Wszystko od Lesiego, poklejone tasiemką. Trzyma się tak, wiecie, średnio, ale to ma naprawdę swoje lata. To ma naprawdę swoje lata. Nie ma tutaj nigdzie daty. dziewięćdziesiąt gramów neku na dwieście sztuk. Domyślacie się, co to jest, ale do kolekcji. No, zresztą widzieliście logo sklepu na tej naklejce z gratiśkiem, więc no akurat do kolekcji to się nadaje. Do kolekcji to się nadaje. Tutaj, bo do strzelania nie oszukujmy się, no to będzie gówienko, delikatnie mówiąc. Thundery X L, tutaj ta taśma się ledwo trzyma, to wam tutaj, tutaj pokażę, jak wyglądają te petardki. To są opakowania takich, wiecie, czerwonych. Zresztą dziewięćdziesiąt pięć gramów neku na dwieście sztuk, no jak to może uderzać. Więc to wziąłem jako ciekawostkę w dużej mierze, a dodatkowo jest to pięć różnych rodzajów takich zabytków ogromnych, które można sobie na spokojnie nagrać gdziekolwiek, bo nikt się do tego raczej nie przypieprzy, bo to no nie ma prawa być głośne.
No, chyba że mnie jakoś mega pozytywnie zaskoczą, zobaczymy. A tutaj Canon, Canon Slack Lion od Leslie. dwieście sztuk, pięć takich kartoników. Mam nadzieję, że paczuszka się podoba. Jest trochę pirobajerów, są jakieś fontanny, pirobajery, pikolaki, w końcu trochę petard. Choć no te petardy no chyba rynku nie zawojują. Yy, oczywiście jest tu trochę rzeczy, które po prostu wręcz kochacie. Yy, czyli flary, race. Wiadomo, że to się obejrzy tak jak się obejrzy, ale nagrać nagram. Zawsze to jakiś dodatkowy materiał. Pamiętajcie, że wrzucam codziennie. Dzięki za obejrzenie tego unboxingu. Wpadajcie do linku w opisie: Instagram, Discord, TikTok, sklep odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy A B E S na dziesięć procent zniżki na wszystkie artykuły nieprzecenione. Trzymajcie się, dzięki, że wytrzymaliście ze mną za trzynaście i pół minuty.